Siemaneczko widzowie, z tej strony Alfa i to kolejny odcinek na tym kanale z gry Ben 10 Alien Force. W poprzednim odcinku pokonaliśmy aż dwóch bossów. Zainfekowanego ksenosytem Kevina, z którym poszło dosyć łatwo dzięki Szumbowi, oraz ulanorękiego Korwana, który okazał się być przebrzydłym Judaszem działającym dla nadplemienia, który w tej grze też ma dosyć niemieckie podejście do sprawy. Ale to nic, musimy ich teraz powstrzymać. Więc widzowie, jeśli nie chcecie... Musimy ich powstrzymać, więc widzowie, jeśli nie chcecie tego przegapić, to zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie ten kanał oraz napiszcie komentarz. A teraz zaczynamy, bo nie ma co. Oczywiście czekać.
These paths the hybrids cut through the fields might wreck the environment, but they sure make great roads.
Generalnie będziemy w lokacji z trzeciego odcinka bodajże Obcej Potęgi, gdzie Ben i spółka poznali Alana.
Not to mention they lead right where we need to go. I guess we just drive right up to the weather array and start kicking alien butt.
Czyli czarnoskórą postać, która ma moc zamieniania się w Inferno.
Looks like the butt kicking might start before we get there.
Innymi słowy jest czarnym piromanem.
Maybe we can throw them off if we split up.
Tyle rasizmu w jednym staniu, wow.
You guys head down the road and see if you can find another way through to the array. I'll take care of these guys and continue on.
Słyszę w jednej wypowiedzi, no dobra.
Well, this is a team, and I vote we stick together.
2 to 1, overruled.
Wait just a minute.
Yeah, kinda stinks when you're on the losing end of that, huh?
O kurde, ona już... Ken już był tej samej logiki co ona w pierwszym odcinku. Kevin, i za to cię uwielbiam, bracie. Generalnie powiem wam tak. Odblokowaliśmy Gigantosaura. I wam powiem tak. Za chwilę wam go pokażę, tylko szybko ich pokonamy.
Let's get this show off the road.
Z pomocą Czetraja to będzie naprawdę szybkie. Poszedł. W poprzednim odcinku odblokowaliśmy Gigantosaura, ale ja nie chcę go używać, tak szczerze. Powód jest prosty. Zobaczcie tylko na tą twarz. Ten model to jest najgorszy model postaci zaraz obok Gwen. Jezu, jak go skrzywdzili. Po pierwsze, niewygodnie się nim steruje. Po drugie, jego wygląd. Przez chwilę nim pogram, żeby pokazać. W ogóle czekają mnie, po prostu blokują tutaj traktorem. Jak tam jest i tak ślepy zaułek.
And I thought you were ugly as wild musk.
O! UFO Spear DNA Vulpimancera, czyli Cikopyska.
Those Vulpimancers are way more powerful.
Dla fanów klasyka Cikopysk nie powinien być wcale... Nie powinien być nieznany. Ten się z niego co jakiś czas zmieniał. Z tego co kojarzę, to on powrócił w jednym odcinku Ultimate Alien i to w formie ostatecznej nawet. No jak widzicie, dosyć niezbyt wygodny. Gigantosaur nie jest zbyt mobilny.
May the best flying red alien win.
O! Okej, od teraz wszystkie inne komposy lecą do Gigantosaura.
Oh, you're gonna have to be faster than that.
Ale przyznam UFO Spearom, że Vulpimancer to dosyć ciekawy wybór. Może jest silny. Jednakże Vulpimancery to z reguły bestie, które ograniczają się do zmysłów. Zresztą przez swoje wyczulone zmysły. Są dosyć niebezpieczne, ale wciąż. Co to było? Co to było?
Tall, tan, looks like a lizard. Sound like anybody you know?
Tak, używamy Gigantosaura wyłącznie do bycia fantalem.
Slow, aren't you?
Jak widzicie, sam Chetray to potrafi. Widzicie jak szybko? Inni by... O! Out of my way! Out of my way! Akurat Chetray jest o tyle dobry, że nie dość, że ma ruch, który bije większość przeciwników na hita, to jeszcze sam jest na tyle szybki, żeby unikać większość ataków.
See if you can find something to break the wall so you can get inside.
Dobra, generalnie musimy po męsku dostać się do stodoły.
Boy, it would take something huge.
Wiecie, o czym myślę. Musimy zdewastować budynek i sprzęt rolniczy warty więcej niż życie niejednego niewolnika. Co my robimy?
Looks like not all DNAliens are created equal.
UFO Spear na Pyronida. To jeden z bardziej irytujących przeciwników.
These guys were pyromancer, like Heat Blast. They spit fire and they can use their
Generalnie ciekawostka, pokażę wam, jak się z nim walczy będę sząbem. Fire Puncha mi zasucił. Patrzcie. Na niego ataki lotowe nie działają.
No sweat.
Akurat bardzo mi się podoba w tej grze, że jakaś logika jest zachowana mimo wszystko. I że ataki polegające na przykład na zamrożeniu nie działają na dane typy postaci. Pora na pajęczasza. Dobra, ja nie wiem, o co chodzi z tymi ufospirami, które po pokonaniu szarżują na nas. To mnie akurat zastanawia. Kolejny. Więcej w hodowli was nie było? O! Nie pamiętam, co robiły pomarańczowe. Pomarańczone chronokryształy. Nie pamiętam, co robiły, tak szczerze.
Any hot ideas about what alien might be useful about now?
O, tutaj jest w końcu segment dla Lampfire'a. Musimy to podpalić. Musimy pracę ludzką zniszczyć.
Jakbyśmy nie mogli po prostu przeskoczyć albo przelecieć. To the moon. Te ataki gigantozaura śmiesznie brzmią. To się poczuli w powietrze? Latający łokieto dosłownie. Grając Treyem czuję się dosłownie, jakbym oszukiwał. O, w ogóle pokażę wam poniekąd sekretną lokację.
I am gonna go ape on you.
Możemy się wbić do bodajże młynu?
We're in a hurry, so usually I'd say don't monkey around, but in this case...
O! Albo to nie jest sekretna lokacja.
Jet Ray!
A może jest? Jest! Wiedziałem, że nie zwariowałem do końca. Ben, nie musisz dewastować tego płotu, który jest niepotrzebnie wielki. Jak możesz przeskoczyć po prostu przez ten mały? Co ty robisz, chłopie? Moralista miał rację, ty tylko byś dewastował.
Jeśli chodzi o moralistę, to akurat to jest trochę powiązane ze Spider-Manem. Tłumacząc, moralista to postać, która jak J. Jonah Jameson krytykuje Spidermana. On po prostu uważa i przekręca tak fakty, że Ben Tennyson był szkodliwy dla społeczeństwa. Do tego stopnia, że w jednym odcinku aż próbował zabić go. W sumie opłacając wszystko tak, żeby zbudować robota, którego zadaniem będzie zniszczyć Bena. How long? Jak mnie klepią? Widzieliście, jak mnie oklepali? Tak, w fortach są niebezpieczne. Dobra, Ben, wal. Walcz. Jakbym robił jednak to wyzwanie jeszcze przechodzę krew z samym Benem, to byłoby upierdliwe.
Too slow.
A w ogóle wiecie, jak Ben pokonał robota moralisty? Generalnie ten robot miał umiejętność, był tak zrobiony, że dostosowywał się do każdej transformacji Bena. Już to opowiadając na szybko, to Ben użył nanomecha, czy tam nanopena, w sensie najmniejszą transformację, jaką miał, której nie dało się zeskanować, bo moralista to tak uknął, że wrobił Bena w myślenie, że on tak naprawdę skanuje kosmitów do gry wideo.
To Nano Ben był tak mały, że go nie dało się zeskanować. I dosłownie on zniszczył robota od środka. Ale teraz spójrzcie na to. Kilkutonowy tyranosaur nie przewala się przez dach. Ja się zastanawiam, z czego są zrobione te dachy. Poza tym, że są wyłożone azbestem. Jakim cudem są w stanie udźwignąć takiego tyranosaura? Mnie to tam ciekawi. Ja też się zastanawiam z perspektywy mieszkańców. Że oni nie uważają za podejrzane, że coś tak wielkiego im chodzi po dachach. Chyba że oni są na mocnej fazie od azbestu. Wtedy to inna sprawa. Humonko Slam!
You're a huge pain.
W jeden odcinek zrobiliśmy tak, że gigantosaurem da się trochę grać. Ale dalej Czetrej jest najlepszy. Wytrenowaliśmy go w jeden księżyc. Tak można powiedzieć o gigantosaurze. Ben, nie musisz kombinować. Wystarczy, że przejdziesz obok.
Ben, you're short.
Gee, thanks.
I mean that you have moves that will let you get through tighter spaces than your alien friends can.
On dosłownie mógł przejść obok tego.
Think about it.
Ben, wiem, że jest przepaść, ale bez przesady. Dasz radę. No szlak. Ben, ty w limbo byś się nie nadawał. Ale to akurat przeze mnie.
Ben, I'm reading an underground stream directly below you. If you can get the lid off of that cistern, Jetray could probably get through there pretty fast.
Okej. Teraz pokażę wam dosyć ciekawą rzecz tutaj.
I'll make short work of you guys.
To chyba jest studnia w ogóle. To Tetrei jest jedynym kosmitą, który może walczyć pod wodą. Ja wiedziałem, że ten post da radę.
Ale ksenosyty też są pod wodą. Ten poziom jest o tyle niewdzięczny, ta część poziomu jest o tyle niewdzięczna, że my nic nie widzimy praktycznie. Wszystko mamy rozmazane. To dosłownie tak jakbym zdjął okulary. W sumie zbyt wielkiej różnicy to nie ma. Teraz zdjąłem i teraz nie ma różnicy za bardzo.
That the best you can do?
Tylko symbol Omnitrixa też jest rozmazany.
Ben, don't panic.
Ja bym się bał czerpać z tej wody.
But there's a waterfall, and you're about to go over it.
Ja bym się bał czerpać cokolwiek z tej wody.
Oh, great.
O kurde!
Thanks for the timely warning, cousin.
Ja bym się bał z tamtej wody czerpać cokolwiek ze studni.
Stuck? Huh.
Widzieliście, ile tam było śmieci.
I thought you had this on
Today's forecast? Cold.
Może mi się wydawało... O Boże!
Chance of ice.
Może mi się wydawało, ale tam... Nie! Może mi się wydawało, ale tam chyba był wrak samochodu?
You know, the bigger you are, the harder you fall. But the less it hurts.
Okej, kto zrzuca te kamienie? To mnie teraz serio ciekawi. Kto nam chce utrudnić tak życie? Dobra, muszę się spodziewać teraz walki najpewniej. No a jak? Charge! Szarżowanie?
Go big or go home.
Tutaj w jeden poziom praktycznie zrobiliśmy wszystkie umiejętności dla Gigantosaura. Jak wygląda szarżowanie? Tak jak myślałem.
Spider monkey!
O kurde, rakieta. Spara im dajemy i tyle.
Okej. Przyznam, że ci nowi przeciwnicy są akurat dosyć ciekawi. Mimo że UFO Spiry, to one potrafią trochę więcej.
May the best flying red alien win. Sorry to cause such a flap.
Dobra. I cyk. I ciach. No i przeorani. Full UFO Spirstena Fulpimancera jest o tyle wygodny, że łatwiej go trafić. O! Już wszystkie komposty odblokowaliśmy w jeden odcinek dla Gigantosaura. Zobaczmy, jak wygląda ten atak. Kamienna kula to kręgli dosłownie. Dobra, widzicie? Z Jetrayem to nie ma problem. Gigantosaur, najsilniejszy kosmita w teorii tutaj powinien nie mieć problemu. A widzicie, jaki miał problem z pokonaniem jednego Fulpimancera. Czy Jetray na dwa strzały bierze jednego? Okej.
Trzeba przyznać, że ten poziom akurat miał fajną stylistykę.
Ben, we're almost at the weather array. Are you getting close?
I'm not too far away, but I think I might be able to disable the array from here.
W sumie to chyba jeden To chyba jedyny poziom jak na razie, bo w sumie dopiero teraz odblokowaliśmy Gigantosaura, gdzie każdy kosmita był przydatny na swój sposób.
I found the hybrid command ship, and it looks like it's the focal point of the circuit patterns. Maybe if I can somehow get the ship to take off, it'll break the circuit and shut the whole thing down.
To trzeba oddać akurat.
You're planning to take out an entire hybrid command ship alone?
Fajnie to zrobili.
I'm gonna try. You and Kevin keep going. If this doesn't work, you'll still have to shut down that array.
Ben po prostu chce zgarnąć wszystkie zasługi dla siebie. Aż zobaczę, ile kombosów odblokowaliśmy. Tego jest więcej. Tylko chyba max to 5. O! Ty, zrobiliśmy maxa chyba tutaj. Fajnie. Dobra, widzowie, kolejny poziom to będzie jazda na autopilocie. Ale to dopiero w kolejnym odcinku. Widzowie, jeśli materiał wam się podobał, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, zasubskrybowaniu kanału oraz napisaniu komentarza. Ja jestem Alfa, a tu był Ben 10 Alien Force. Cześć, na razie, pa!